Wy dajcie im jeść. Z Ewangelii Łukasza, rozdział dziewiąty. Jezus wie doskonale, że znajdujemy się na pustkowiu i szukamy miejsca, gdzie moglibyśmy się zatrzymać i znaleźć żywność dla naszej duszy. Ten pokarm duchowy możemy odnaleźć w każdym kościele, gdzie sprawowana jest liturgia eucharystyczna. To tutaj Jezus Chrystus stawia konkretnych kapłanów i poucza ich, aby tak jak niegdyś apostołowie dali jeść tym, którzy tego pragną. Może i teraz kapłani zastanawiają się, czym podzielić się z tak licznym gronem wiernych, bo zdają sobie sprawę ze swojej ludzkiej ograniczoności. Przecież Jezusowi nie chodzi o to, aby szli do okolicznych sklepów i kupili żywności dla wszystkich zebranych na Eucharystii. Jezus poucza, jak mają konkretnie postępować. Po pierwsze, mają nawoływać ludzi, aby przychodzili na msze święte i gromadzili się w kościele, nie tylko od święta, ale zawsze, kiedy brakuje im sił i zapału do pracy. Gdy zaś zbiorą się na wspólnej modlitwie, kapłani winni brać ten zwyczajny chleb i wino, zwrócić swój wzrok w kierunku nieba i odmawiać nad tymi darami błogosławieństwo. Następnie mają rozdzielać Eucharystię, czyli ciało Chrystusa, i dawać wiernym, aby jedli i nasycili się wszyscy. Syn Boży przez ręce kapłańskie nie czyni tych wielkich cudów bez powodu. Za każdym razem cud eucharystyczny staje się znakiem, który zachęca do osobistego nawrócenia i umocnienia wiary.